Witam. Prawdę powiedziawszy, najprościej będzie, jak Ci to pokażę dokładnie, jakie ustawienia ja mam i które ustawienia za to są odpowiedzialne. Za powrót bota do miasta i teleportowanie się to będzie bodajże zakładka Settings. Schodzimy na dół, szukamy. O, tutaj. Backtown Settings. I tutaj musisz sobie zaznaczyć tak jak ja tutaj zaznaczyłem, czyli powrót do miasta, jeżeli nie ma scrolli, kiedy broń jest uszkodzona, kiedy durability ma słabe w broni, kiedy postać padnie i tutaj kiedy ma małą ilość HP i tutaj się ustawia, to sobie 6 ustawiłem. Tutaj MP, czyli mana, tutaj 1 mam. Wydaje mi się, że chyba tylko o to chodzi przede wszystkim, żeby tamto wszystko poustawiać. Jeszcze masz zakładkę Training Place. Tu mam nadzieję, że jak przyłóżmy ustawiasz sobie miejsce na spota, to trzeba nacisnąć to Get Coordinates i sobie ustawić, żeby on zapamiętał i zawsze save, żeby pamiętać. Dobra. No i to jeszcze można ustawić. To Transport Walking Settings. Tu macie, ta opcja jest odpowiedzialna za to, żeby używał bot konia przy dojeździe, a tu leczenie konia. I to chyba wszystko. Mam nadzieję, że już będzie bot wracał. Na razie.